Serwis Książki Czytamy przedstawia dzieło Ignacego Krasickiego zatytułowane Przestroga młodemu. Wychodzisz na świat, Janie, przy zaczęciu drogi żądasz zdania mojego i wiernej przestrogi. Dam, na jaką się może zdobyć moja możność. W krótkich ją słowach zamknę, miej, Janie, ostrożność. Wchodzisz na świat, krok pierwszy stawić nie jest snadno. Zewsząd cię zbójcy, zdrajcy, filuty opadną. Zewsząd łowcy przebiegli, kształtnąc biorą postać, będą czuwać, jakby cię w sidła swoje dostać. Wpadniesz, jeśli się pierwej dobrze nie uzbroisz. Słusznie się więc twych kroków pierwiastkowych boisz. Rzadki na świat przychodzień, który by obfito nie zapłacił na wstępnie oszukania myto. Strzeż się, nie żebyś grzeszył zbytnim nieufaniem. Roztropna jest ostrożność, Piotr szedł za jej zdaniem. Średniej się drogi trzymał i tak kroki zmierzał, że ani zbytnie ufał, ani nie dowierzał. Piotr ocalał i chociaż podejścia nie szukał, choć szedł drogą poczciwych, filutów oszukał, a to jak? Tak jest ślepy ten, gdzie się obraca, nim stąpi kijem pierwej bezpieczeństwa maca. Miej się na ostrożni, nikt cię nie oszuka. Znajdziesz Pawła na wstępie, co przechodniów szuka. Stary to mistrz i profes, z filutów zakonie. Zna on nie tylko panów, ale psy i konie. Układa się i łasi, powierzchownie grzeczny, z miny, z gestów, poczciwy, uprzejmy, stateczny. Temu rady dodaje, z tym się towarzyszy. Tamtemu niby wiersza, tamtemu niby wieża, co od drugich słyszy. Trwożny, czy kto nie patrzy, czy kto nie podsłucha. Zawżdy ma coś w rezerwie i szepcze do ucha. Rai, strzeże, poznaje i godzi, i rożni. Przeszli przez jego ręce szlachetni wielmożni. Przeszli, a z tych, co zdradnie całował i ściskał, żadnego nie wpuścił, żeby co nie zyskał.
Znajdziesz pod nim Macieja, co już resztą goni. Przechodzi dotąd wszystkich wytwornością koni. Ekwipaż po angielsku, z francuska lokaje. A choć do dalszych zbytków sposobu nie staje, choć nikt borgować nie chce, przykrzą się dłużnicy. Przecież Maciej paradnie idzie po ulicy. Przecież laufry przed końmi, murzyn za karetą. Chcesz widzieć tajemnicę przed światem ukrytą? Nauczysz się, bylebyś tym szedł co on torem, bylebyś się pożegnał z cnotą i honorem. Bylebyś czoło stracił, dojdziesz przedsięwzięcia, zbądź się wstydu, a język trzymaj od najęcia. Czołgaj się, a gdy podłość rozpostrzeżesz, najdalej dokażesz, że przed tobą będą się czołgali. Zyskasz korzyść nie cnotą, ale to zysk podły. Nie tymi prawe szczęście obwieszcza się źródły. Strzeż się więc takich zdobycz, co czynią zelżywym. Jesteś w wiośnie młodości, w tym wieku szczęśliwym. Co do wszystkiego zdatny, do użycia wzywa, rozkosz miła z pozoru, w istocie zdradliwa. Uwdzięcza bite ślady, lecz choć mile pieści, kładzie żółć przy słodyczy, ciernie z kwiaty mieści. Omamia nieostrożnych zdradnymi kompany. Będziesz na pierwszym wstępie uprzejmie wezwany. Od rzeszy grzeczno-modnej, rozpustnie wytwornej, tam się nauczysz w szkole przebiegłej wybornej, jak grzecznie rozposażyć zbiory przodków skrzętne, a ślady wspaniałości stawiając pamiętne. Niesłychane zbytki i treścią rozpusty zawstydzać marnotrawców i dziwić oszusty. Nauczysz się, jak prawo możesz nie poddać, jak dostać, kiedy nie masz, dostawy nie oddać. Strasznie oddać. Jak zwodzić zaufanych, a śmiać się ze zwiedzionych, jak w błędzie utrzymywać sztucznie omamionych, jak się udać, gdy trzeba za dobrych i skromnych, jak pochlebiać przytomnym, śmiać się z nieprzytomnych. Jak cnocie, gdzie ją znajdziesz, dać zelżywą postać, jak deptać wszystkie względy, byle swego dostać, jak wziąwszy, grzeczną tonu modnego sprawę, dla żartu dowcipnego szarpać cudzą sławę. Jak się chlubić z niecnoty, a w wyrazach sprośnych mieszać fałsz z zuchwałością w triumfach miłosnych. Taka to nasza młodzież, po skażonej wiośnie, jaki plon, jaki owoc w jesieni urośnie. Rzuć okiem na Tomasza, słaby, wynędzniały, dwudziestoletni starzec, poszły kapitały. Poszły wioski, miasteczka, pałace, ogrody, jęczy nędzarz, a pamięć niepowrotnej szkody. Truje resztę dni smutnych, co je wlecze z pracą. Taka korzyść rozpusty, tak się zbytki płacą. Uszedłeś marnotrawców, wpadniesz w otchłań nową, ci co to są, co z romansów zawróconą głową. Bohatyry miłosne, żaki teatralni, trawią wiek u nóg bogiń przy ich gotowalni. Westchnienie ich kunsztowne u Filidów modnych, kaloandry w afektach wiernych, a dowodnych. Jęczą nad srogim losem, a boginie cudne, raz uprzejmie, drugi raz dzikie i obłudne. Czy się zechcą nasrożyć, czy wdzięcznie uśmiechać, dają im tylko wolność rozpaczać i wzdychać. Strzeż się matni zdradliwych, w które płochych mieści. Zbyt czuły na podstępy, zawsze kunszt niewieści. Strzeż się sideł powabnych, w które młodzież wabią, choć sztuką zdradę skryją, pęta ujedwabią. Przecież w nich wolność ginie, czas się drogi traci, zysk wdzięcznych sentymentów w cnoty nie bogaci. A Filida tymczasem, gdy ją statek smuci, dla nowego Tyrsysa dawnego porzuci. Skacz ze skały w miłosnych pętach, niewolniku, a siadłż w zamysłach przy krętym strumyku. Gadaj z echem płaczącym na płonne nadzieje. Twoja Filis tymczasem z głupiego się śmieje. Nie masz tego w romansach, ale jest na jawie. Ktokolwiek się tej płochej poświęcił zabawie, na inszą korzyść żądań zniewieściałych zyska. Czyli politowania wart, czy pośmiewiska. Niech boginie sądzą, ty zważ, co cię czeka. Boginie są, mój Janie, czcij je, lecz z daleka.
Nie żeś był odludkiem, znajdziesz nawet w mieście, co umysł mając męski powabi niewieście. Szacowne bardziej cnotą niż blaskiem urody, mimo zwyczaj powszechny, mimo przepis mody. Śmią pełnić obowiązki, a proste sarmatki są i żony poczciwe, i starowne matki. Romans je w obowiązkach nigdy nie rozgrzesza. Z takich gniazd, <clears throat> jeśli znajdziesz, szukaj towarzysza. I znajdziesz, niech odszczeka, co je trzy rachował. Nie będę ja zbyt ostrą satyrą brakował. Są, a często, choć pozór przeciwnie obwieszcza. W uściech płochość, a cnota w sercu się umieszcza. Wojciech Mędrzec, ponury łapie młodzież żywą, a najeżony miną poważnie żarliwą. Nową rzeczy postawą, gdy dziwi i cieszy, same wyroki głosi zgromadzonej rzeszy. Za nic dawni pisarze, stare księgi, fraszki, dzieła wieków są płonne, u niego igraszki. To płonne u niego igraszki. Filozof jednym słowem i miną i cerą unosi nad podłą gminą atmosferą. Depce miałkość, uprzedzeń, a dając co nie ma, stwarza nowy rząd rzeczy, a wiary systema. Z daleka od tej szkoły, z daleka, mój Janie, powabne tam jest wejście, wdzięczne przywitanie. Ale powrót fatalny, zły to rozum, bracie, co się na cnoty wiary zasadza utracie. Ochełznaj dumne zdania pokory munsztukiem. Wierz, nie szperaj, bądź raczej cnotliwym nieukiem, niż mądrym, a bezbożnym. Tacy byli dawni, równie, a może więcej naukami sławni. Przodki twoje poczciwe, co Boga się bali, co mogli, co powinni, oni roztrząsali. Umieli dzielić w zdaniu, o czym sądzić można, od tego, w czym nauka próżna i bezbożna. Na co rozum, dar Boży, jeśli bluźni dawcę? Mijaj, Janie, bezbożnych maksym prawodawcę. Mijaj mądrość nieprawą, to niech tobą rządzi. Co do cnoty zaprawia, w nauce nie błądzi. Co prawe obowiązki bezwzględnie określa, co zna ludzką ułomność, w zdaniach nie wymyśla. Co cię łącząc z poczciwym staropolskim gminem, nie każe ci się wstydzić, żeś chrześcijaninem.